Siemanko, witam was wszystkich ponownie w kolejnym podcaście i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy e, takie zjawisko, jakim jest pisarz, e, w takim powiedzmy cudzysłowie, e, jest pracą, czy jest hobby. E, przytoczę wam kilka takich pewnych mitów e, powiązane z moimi przemyśleniami, by nieco rozdmuchać te e, takie, powiedziałbym, sztampowe myślenie na temat e, pisarza i tego, jak to wygląda, bo wiem już, że niektórzy e, widząc, że ja napisałem książkę, e, pytają się mnie, e, pokazują mi jakieś swoje notatki, e, proszą o rady i tak dalej. I nie ukrywam, że jest to hobby, jest bardzo nikła szansa, że będziecie z tego żyć, z pisarstwa. I dzisiaj pokażę, znaczy dzisiaj pokażę, dzisiaj wam powiem o takich mitach i pierwszym z nich jest pisanie jest łatwe, bo co w tym trudnego, po prostu pisać. Jest takie myślenie, że no przecież pisać każdy może i co w tym właściwie jest trudnego, przecież nie ma w tym żadnej trudności wymyśleć sobie po prostu jakieś dziwne nazwy, wyglądy postaci i tak dalej. To jest takie proste z pozoru, jeżeli ktoś nie wymyśla. I powiem wam, że ja w pewnym sensie mam problem w ogóle z y, zarówno obroną, jak i takim y, pochwaleniem y, tego mitu, czy też potwierdzeniem tego mitu, z tego względu, że ja w szkole z języka polskiego zawsze miałem słabe oceny, e, to znaczy teoretycznie słabe oceny, bo jeżeli chodziło o gramatykę, y, ortografię, y, dyktanda, to zawsze dostawałem jedynki albo dwójki, a z recytowania wierszy dostawałem szóstki, nawet plus szóstki, więc to był taki balans. A problem z pisownią u mnie, z tymi głupimi przecinkami i tak dalej, wynikał z tego, że, że uważa się, że ja jestem dyslektykiem, że, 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 że. Ja co prawda nigdy nie miałem tego papierka, że jestem dyslektykiem, z tego względu, że traktuję to po prostu jako taką wymówkę. Niemniej jednak ja jako taki Niezdefiniowany dyslektyk, który jest jeszcze leworęczny, ma pewne problemy właśnie z poprawną pisownią języka polskiego. I przez wiele lat miałem z tym problemy, aż nadszedł taki czas, że po prostu człowiek zaczął pisać coraz więcej przez te komunikatory gadu-gadu i tak dalej. Po końcu próby napisania opowiadań i człowiek uczy się na błędach i to jest kwestia dyskusyjna, czy naprawdę pisanie jest takie trudne, czy też łatwe. Bo zawsze wkurzały mnie takie e, głupie zasady gramatyczne, oczywiście to mówię tutaj bardziej subiektywnie, że na przykład jest zasada, że to i to musi być tak i tak, no bo nie tak i tak, a to nie może być tak i tak, bo musi być tak i tak, a to nie może być tak, bo musi być tak, bo tu jest taki wyjątek, bo tak. I tego typu właśnie w moim odbiorze takim subiektywnym te zasady takie pisowni są po prostu głupie. I do tej pory nie rozumiem zasad pisowni, wszystko robię na czuja, gdzie na przykład widzę, o tu chyba powinien być przecinek, tutaj chyba powinien być dwukropek i tak dalej. Albo na przykład, że to powinno być z dużej litery, a to powinno być z małej. I nie jest to podyktowane tym, że mam wiedzę z języka polskiego, że jakieś tam imię słowy, czy pieron wie co jeszcze, bo ja nawet nie znam i nie pamiętam tych słów dziwnych, tylko wszystko robię na czuja, więc to jest dlatego w moim mniemaniu taka kwestia dyskusyjna, bo są ludzie, którzy jakoś mają po prostu pamięć do tego wszystkiego, a inni po prostu robią to na czuja. A jest jeszcze taka grupa, która ma w ogóle gdzieś całe te zasady pisowni i widać to na przykład po ogłoszeniach na jakichś serwisach aukcyjnych, czy po prostu czasami jak ktoś pisze post w jakiejś grupie, czy to też nawet pisarze mają, przynajmniej ci początkujący, takie myślenie, że co z tego, że piszę błędy, skoro to wszystko poprawi redaktor. No właśnie rzecz w tym, że jako pisarz już teraz powinieneś y, uczyć się y, tych wszystkich zasad, może nie tak wkuwać tego wszystkiego, bo ja kupiłem sobie słownik języka polskiego, cegła totalna, tysiąc stron chyba ma.
I to według mnie jest po prostu bez sensu czytanie tego, bo co z tego, że ja przeczytam ten słownik i znam te wszystkie zasady pisowni, przynajmniej przez te pierwsze dni po przeczytaniu, jeżeli ja nie widzę w tym jakiegoś takiego zastosowania. Bardziej na przykład yy, w mojej pamięci zakuwało to, że redaktor poprawił taki i taki błąd i napisał mi, że to się nie robi tak, bo tutaj nie wolno tego, a tu nie wolno tamtego. Jest jakiś przykład, jest jakieś skojarzenie z takim zastosowaniem. I powiedziałbym szczerze, że podczas pisania książki, właściwie tej takiej drugiej fazy redaktorskiej, gdy mój redaktor dość dużo musiał poprawiać, no to po części też ja właśnie z nim poprawiałem tę książkę, bo to nie była taka dosłowna redakcja, to było coś na zasadzie takiego, ja bym powiedział, alfa czytania, gdzie po prostu ta osoba e, zaznacza mi jakiś fragment i to powinno zostać bardziej rozpisane. E, ten opis jest za bardzo skompresowany, e, tego się nie pisze tak, to powinno się wykasować. E, on sam nie robił tego wszystkiego, bo po prostu e, było bardzo dużo błędów. I czekało mnie naprawdę w tamtym momencie dużo pracy, ale z perspektywy, jak dzisiaj na to patrzę, to jednak e, myślę, że lepiej na tym wyszedłem, że po prostu ten redaktor mnie cisnął za to, że e, no nie przykładałem się do pisowni polskiej zbyt dobrze e, i okupiłem to <laughs> nerwami. E, niemniej jednak, e, zaciskając zęby, e, robiłem e, może nie dosłownie posłusznie, ale jednak robiłem jego i wykonywałem jego polecenia w nadziei, że robią to, co ma być zrobione. W końcu czasami może się nam wydawać, że ktoś nas na złość poucza, ale wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś ma wyższą wiedzę z jakiejś dziedziny ode mnie, to powinienem mimo wszystko tej osoby posłuchać, no bo może jak już zgłębię tę wiedzę, to wtedy z perspektywy tej osoby bardziej doświadczonej będę patrzył na to, co wcześniej napisałem z zupełnie innego punktu widzenia i tak też jest, bo pamiętam, że zaproponował mi redaktor, by w trakcie jak on czyta kolejne strony i tam zaznacza jakieś te błędy, żebym ja po prostu spróbował sobie pisać opowiadania i na przykład e, napisałem takie trzy opowiadania króciutkie, około dziesięć stron jedno.
I dłubałem, i dłubałem przy tych opowiadaniach i on stwierdził, że no te opowiadania już są na lepszym poziomie niż to, co jest w tej książce, bo w czasie, gdy ja pisałem tę książkę, zupełnie inne, inne myślenie miałem. Miałem po prostu takie nastawienie, że wszystko zostanie poprawione. Także yy, co do mitu, że pisanie jest łatwe, niestety pisanie nie jest łatwe, nawet z perspektywy takiej osoby, która zna zasady pisowni. Kolejnym mitem, który tyczy się pisarza, to, to brzmi mniej więcej tak, że pisarz napisze wszystko. I chodzi tutaj e, o szeroko pojętą tematykę e, na zasadzie, że na przykład, że może napisać i horror, i science fiction, i romansidło. Niezależnie od tego, za co się weźmie, e, zawsze wychodzi coś naprawdę dobrego. I zdarzają się takie wyjątki, gdzie jakaś osoba ma talent do pisania wszystkiego, ale prawdą jest, że każdy specjalizuje się w czymś innym. I dlatego też ja podczas pisania swojej pierwszej książki traktowałem ją e, tak co nieco jak poligon e, doświadczalny. Umieszczałem w niej dużo gatunków, ale takich e, szczątkowych. E, głównie chodziło mi tutaj o gatunek science fiction, ale umieszczałem tam takie różne, e, powiedziałbym na przykład lekką domieszkę space opery, lekką domieszkę weird fiction, lekką domieszkę e, horroru. E, traktowałem pierwszą książkę trochę właśnie z takim, z takimi próbami, żeby się dowiedzieć, e, gdzie będę e, dobrze się czuł, a gdzie będę się, no, że tak powiem, e, jak to mówią, pi- płakał jak pisał, coś mniej więcej takiego e, czasami się tyczy, głównie właśnie e, w takiej grupie grafik płakał jak projektował, to też polecam taką grupę na Facebooku. No ale wracając do książki, co mnie zaskoczyło, mnie wewnętrznie, to to, że pomimo iż uwielbiam militarne science fiction, gdzie tam się jakieś statki kosmiczne napierniczają, floty, tam alfa, gamma i pieron wie co jeszcze, yy, jak, w jakichś tak, w jakichś dziwnych formacjach, ustawieniach, jak, jakichś takich yy, trikach, sposobach, taktykach, wszystko to po prostu mnie jara, jak jestem czytelnikiem. Ale z perspektywy pisarza zauważyłem, że ja mam ogromne problemy z, ze zrobieniem czegoś takiego jak na przykład batalia kosmiczna. Yy, I stwierdziłem, że trzeba to jakoś trochę inaczej opisać walkę kosmiczną i nadałem opisowi tych walk kosmicznych coś takiego, e, powiedziałbym, poetyckiego, to znaczy na zasadzie, że na przykład jeżeli walczą ze sobą dwa krążowniki, no to na przykład jest opis, że no dwa kosmiczne olbrzymy walczą ze sobą w zaciętym boju, okładając się laserami yy, wspieranymi przez yy, roje myśliwców, które tańczą w kosmosie niczym owady, na przykład coś takiego. Po prostu e, nie jest to coś, co <laughs> e, jest dosyć zauważalne w takich militarnych science fiction typu Honor Harrington czy, czy Star Carrier. E, no ale taki, taki dziwny właśnie sposób e, zauważyłem, że dużo lepiej mi wychodzi, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, chodzi, chodzi o opis walk kosmicznych. Jak na ironię, że opisuję to w taki uczuciowy sposób te walki kosmiczne, to spodziewałem się, że będzie ze mną duży problem, by napisać wątek taki dosłownie uczuciowy, czyli relację jakąś tam bliższą pomiędzy postaciami. Wiedziałem, że będzie z tym problem i nie ukrywam, że podczas pisania płakałem jak pisałem. Po prostu biłem się czasami w głowę, co ty robisz, Adrian? Jak możesz się kaleczyć pisząc o jakichś głupich, uczuciowych sprawach? No ale no cóż, tak wyszło. Jak na ironię, taką inną ironię, no to przecież dosyć dużo oglądałem anime romansideł, no a jednak wymyślając coś z własnej ręki, takiego uczuciowego z relacjami pomiędzy postaciami, było coś dla mnie nawiązującego chyba do tortury. Zresztą trudno się temu dziwić, jeżeli... Znaczy trudno się mnie dziwić z tego względu, że na przykład jak oglądałem Władcę Pierścieni, no to zawsze te momenty, gdy Aragorn spotykał się z Arweną bądź Eowiną, no to ja wtedy przewijałem od razu do tam jakichś następnych scen, bo po prostu dla mnie takie wątki były zwyczajnie nudne. Inną rzeczą jeszcze, która, no powiem szczerze, że mnie zaskoczyła, to to, że z początku zakładałem, że napiszę science fiction z taką typową, sztampową walką kosmiczną, gdzie jest jakiś konflikt pomiędzy frakcjami, no i one się tam napieprzają między sobą, no i tak to już jest. A jakoś podświadomie nadałem jakieś takie, powiedziałbym, wątki filozoficzne, jakieś przemyślenia dziwne Zupełnie przez przypadek nie planowałem takich jakichś aluzji, że na przykład mam nadzieję, że w odległej przyszłości jedyny konflikt, jaki nastąpi, będzie dotyczyć ciał niebieskich. Tutaj cytując moją książkę. Więc taki, taki czasami spontaniczny pomysł przeradza się w coś filozoficznego, tak jak z depresją z, z jednych z podcastów, który właśnie poruszałem i też mi właśnie jakiś taki na spontanie e, filozoficzny e, wywód wyszedł i w sumie na dobre, e, więc czasami można dostać jakieś takie przebłyski inteligencji. Kolejnym mitem e, w kwestii pisarza jest to, że pisarz się nie uczy i po części nawiązuje to do poprzednich podpunktów, ale chodzi mi tutaj o coś innego. Jak mawia stare porzekadło, człowiek uczy się całe życie. Tak samo jest z pisaniem. Gdy patrzę na swoje pierwsze teksty, patrzę z takim lekkim uśmiechem, śmieję się z tego, że no jak przecież mogłem w taki sposób wcześniej pisać. I podobnie jest na przykład, jeżeli oglądam sobie, znaczy teraz nie oglądałem, ale parę lat temu e, obejrzałem swoje pierwsze odcinki Zagrajmy w, e, czyli jakieś powiedzmy cztery pięć lat różnicy, ten, ten taki, takiej przepaści. No i oglądając sobie te pierwsze odcinki, powiem wam szczerze, że też śmiałem się i powiedziałbym, że z chęcią schowałbym głowę w piasek oglądając te pierwsze e, moje materiały, bo dzisiaj w zupełnie inny sposób się zachowuję niż te parę, na, parę lat temu. E, kto jest zainteresowany, no to polecam e, Metroid Fusion. Zagrajmy w, ale to nie jest moja pierwsza seria. E, pierwsza była Star Wars Mroczne Widmo, ale nie ma tego na kanale, bo kiedyś tam usunąłem, bo coś mi się nie spodobało. Poza tym ta seria była zawieszana. No ale nieważne. Mniej więcej w tym samym czasie Metroida nagrywałem i też miałem właśnie taki dziwny, powiedziałbym, głos w odróżnieniu od tego, co jest teraz. No ale jednak yy, nie mam zamiaru tego usuwać, bo jest to jakaś, jakaś namiastka historii z przeszłości. W końcu yy, To jest taka, powiedziałbym, też pamiątka, więc z jednej strony śmieszkuję sobie z tego, ale z drugiej strony jest w tym jakaś taka nostalgia, taka, powiedziałbym, magiczność dzieciństwa. Trochę tak dziwnie to brzmi, ale wiecie chyba, o co mi chodzi, że jeżeli macie jakieś takie stare gry, to macie taką nostalgię z tymi grami, ale jeżeli dzisiaj odpalacie, to tak patrzycie, no co ja widziałem w tej grze, że ona jest taka, taka do dupy, ale jak rozmarzymy się i wracamy myślami do przeszłości, no to jest to zupełnie inaczej. Właśnie tak jest też z tym pisaniem, więc niech nikt nie twierdzi, że pisarz się nie uczy, czy to na błędach, czy to po prostu pisząc kolejne e, historie, bo wiem z, z niektórych postów, że e, z, z, z fantastyki, że ludzie niektórzy zastanawiali się, czy na przykład jakiś polski znany pisarz nie skorzystał z usług ghostwritera, no bo na przykład jego nowsze historie są, nowsze książki i tam te zawarte w nich historie są lepsze niż te kilka lat temu, więc yy, nikt nie powinien uważać, że pisarz się nie uczy. Trochę to dziwnie zabrzmiało. Kolejnym podpunktem jest to, że z pisania można żyć. I to jest ten właśnie, yy, powiedziałbym, kontrowersyjny problem i po części nawiązujący do tematu, czyli tego, czy to, to w ogóle jest hobby, czy praca. Bo ten mit yy, jest problematyczny z wielu płaszczyzn, że tak powiem. No bo choć chciałbym, żeby to moje marzenie sprawiło w końcu, że mogę na nim zarabiać, że mogę zarabiać na swoich książkach i z nich wyżyć, to problem taki prozaiczny, wydaje mi się mogło, to to, że tym problemem jest, że ja nie jestem, nie myślę w sposób przedsiębiorczy, bo z jednej strony pisarz powinien myśleć jako taki marzyciel, a z drugiej strony powinien myśleć jako przedsiębiorca, jeżeli w końcu chce żyć z pisania własnych książek. Czyli znaleźć jakąś ludzką potrzebę, za którą ci potencjalni klienci będą chcieli zapłacić.
I świetnie ten problem został pokazany w serialu House of Cards, gdzie było takie spotkanie autorskie. Nie pamiętam już, o jaką to książkę chodziło, no ale jeżeli ktoś oglądał House of Cards, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Był taki pisarz, który miał e, napisać książkę biograficzną Franka Underwooda. E, I zanim oni się spotkali, ten Frank Underwood i ten, ten pisarz, którego teraz nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywał, ani tej książki, ale na tym spotkaniu autorskim podpisywał autograf na każdej książce, bo była jakaś to nowa książka jego chyba i w tej kolejce znalazła się kobieta, która miała właśnie starą książkę, która jest uważana za hit właśnie tego pisarza. No i on z takim grymasem, no dobrze, podpiszę, ale proszę następnym razem kupić nową książkę. Więc to idealnie obrazuje, ten fragment idealnie obrazuje to, w jaki sposób powinien myśleć pisarz, jeżeli chce zarabiać na własnych książkach. Bo problem jest jeszcze taki, że to nie jest jakieś widzimisię, tylko prawdą jest, że te książki muszą się sprzedawać, no bo pisarz musi z czegoś żyć, więc te książki, jeżeli będą sprzedawać się z drugiej, trzeciej ręki, że ktoś sprzedaje używaną, no to ten pisarz nie wyżyje na czymś takim. Tym bardziej, że pisarz powinien e, tworzyć jakieś kolejne dzieła, a nie tylko żyć na jednej książce. Chociaż zdarzają się takie przypadki, gdzie po prostu ktoś napisze arcydzieło i to przysporzy mu e, wieczność i stały dopływ pieniędzy, tak jak na przykład z Władcą Pierścieni było, e, czy też na przykład z Harrym Potterem, gdzie po prostu, no czy to jest trochę zły przykład, bo jest kilka książek w serii, no ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu napisać tylko kilka książek, które cały czas się sprzedają, no bo Władca Pierścieni, pomimo że miał trzy tomy, to jednak jest to, że tak powiem, całość jedna i tak samo jest z Harrym Potterem, gdzie mamy po prostu te siedem części i to też jest taka całość. No ale problem jest taki, że z jednej strony trzeba non-stop pisać kolejne książki, żeby się one sprzedawały, żeby było z nich jak żyć, ale z drugiej strony jest ten problem, że pisząc kolejne książki, bombardując czytelników kolejnymi książkami, tracimy taką kreatywność i tutaj dobrym przykładem jest pan Remigiusz Mróz, który pisze książki szybciej niż ludzie czytają książki. I to nie jest żart, tylko stu procent prawda, bo pan Remigiusz Mróz średnio co miesiąc, co dwa miesiące wydaje nową książkę.
I to jest właśnie ten problem, że dużo ludzi narzeka, że pan Remigiusz Mróz po prostu leje wodę, że jego książki są słabe i tak dalej. Takie zarzuty dostaje. Ja się odcinam od opinii na temat twórczości pana Remigiusza, bo po prostu niezależnie od tego, czy bym je przeczytał, czy bym nie przeczytał, czytał, czy nie czytał, no nieważne. Ważne jest to, że kryminały nie należą do kręgu moich zainteresowań. To znaczy tyle, co sobie obejrzałem, jakieś kryminalne zagadki Miami, to jest jedyne, co z kryminałami e, mogę tutaj się jakoś utożsamić, ale z książkami kryminalnymi nie mam zamiaru w żaden sposób e, po prostu spędzać czasu, bo po prostu to nie jest mój klimat i nie jestem w stanie w żaden sposób ocenić, czy, czy na przykład ten kryminał albo ten kryminał jest lepszy, no bo po prostu ja się tym nie interesuję. I wracając właśnie do tej zabójczej, zabójstwa tej kreatywności, pisząc też kolejne książki, nie mamy czasu na przemyślenia. Możemy w końcu dojść do takiego momentu, że pisanie książek przestanie nas cieszyć, bo na przykład może się okazać, że my mamy kilka serii, które lubimy tworzyć z pasją. Jakieś te, te serie, załóżmy, że jedna seria jest jakimś science fiction, druga jest jakąś fantastyką ze smokami, a trzecia na przykład jakąś serią dla dzieci. I na przykład się okaże, że napisaliśmy tylko dwie książki dla dzieci, no tak po prostu, bo nas naszła wena i nagle okazały się to hity i ludzie domagają się tego, żeby non-stop pisać książki dla dzieci. Wydawca się domaga, żeby pisać książki dla dzieci, no i w końcu co ten biedny autor ma zrobić? No i czuje się jakoś zobligowany do tego, żeby jednak pisać książki dla dzieci. Pomimo że miał ochotę napisać tylko dwie, to jednak teraz będzie musiał ich pisać znacznie więcej. I może stać się niewolnikiem własnej pasji, no bo zacznie tworzyć coś, co przestanie go w końcu cieszyć, czyli będzie takim, e, powiedziałbym, niewolnikiem wydawniczym, gdzie po prostu będzie jak takie zwierzątko, gdzie po prostu ma wydać mleko <laughs> i je tam trzeba wykończyć, tak koloryzując oczywiście. Ale niestety taka jest prawda, więc tu jest pewien problem z tym wyżyciem, że nie tyle chodzi o to, że trudno jest yy, wyżyć z pisania książek, co należałoby się zastanowić, czy ty chcesz żyć z pisania książek, bo to, że zaczniesz w końcu żyć z tych książek, może się nagle okazać, że ludzie będą domagać się, będą wbijać do ciebie drzwiami i oknami i domagać się kolejnej części, a ty na przykład nie masz teraz ochoty pisać tej książki, bo potrzebujesz czasu, żeby przemyśleć to wszystko. Więc należałoby się zastanowić, czy jednak domagasz się tego, żeby twoja książka była jakimś takim popular-, popularnym dziełem na poziomie Harlekinu, gdzie po prostu każdy ją zna, czy jednak y, piszesz dla mniejszego gremium i piszesz to z pasji, więc tu, tu jest ten problem, y, który ja bym chciał, żeby został bardziej zauważony. Czy lepiej po prostu mieć sprzedajną książkę, ale po prostu poczuć, że nagle pasja już przestaje być, czy po prostu pisać z pasji, ale z drugiej strony mieć ten właśnie taki grymas, że no jednak pasowałoby, żeby było więcej tych czytelników, więc to jest właśnie ten problem. I tym takim podcastem, który snuje do refleksji, żegnam się z wami, do usłyszenia, na razie.